Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, pokażę wam pewien tryb, który bardzo możliwe, że wejdzie do giereczki, a powiem wam, że jest naprawdę przekozacki, bardzo chętnie bym na nim zagrał, ale jeszcze zanim zaczniemy, to oczywiście strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał po to, aby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. Przypominam, że jeżeli dobijemy dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji do końca tego miesiąca, to na moim Instagramie, którego macie w tym momencie na ekranie, będzie konkurs na dwieście pięćdziesiąt złotych i aby wziąć udział, wystarczy wbić i mnie zaobserwować. Oprócz tego, jak coś kupujecie w sklepie, to pamiętajcie o kodziku Panda i jak coś kupujecie, to nagrywajcie to, podsyłajcie na mojego Instagrama, to was pozdrowię w kolejnym odcinku. A my, moi drodzy, już przejdźmy sobie do głównego tematu odcinka. Oczywiście odpalam Brawl T V i już wam pokazuję co i jak, więc po pierwsze, moi drodzy, zobaczcie, mamy taki koncept na, moi drodzy, gadżet do Jackie. Moim zdaniem bardzo fajny, ponieważ no Jackie ma takie średnie te gadżety, a jakby na przykład dostała taki gadżet, to by była dosyć ciekawą postacią, ponieważ Jackie, moi drodzy, po użyciu gadżetu jakby robiłaby taki tunel podziemny na sześć kratek i po prostu by zmieniała swoją pozycję. Takiego trochę minera z Clash Royale'a mogłaby zrobić. No moim zdaniem spoko pomysł, no jakiś taki bardziej ciekawszy ten gadżet by był, więc moim zdaniem jak najbardziej spoko. No i oprócz tego, moi drodzy, zobaczcie, co tutaj się stało na, moi drodzy, giereczce na Gemgrabie bodajże u jednego ziomka. No powiem wam, że jeszcze takiego laga nie widziałem, a wygląda <laughs> naprawdę dosyć potężnie. Zobaczcie, moi drodzy, co tutaj się dzieje. Chłop gra Gemgraba i w tym momencie, <laughs> moi drodzy, jakiś wielki, bo wielka nita, woda nagle, gdzie w ogóle tych postaci, jak widzicie, nawet nie ma w żadnym teamie. No pierwszy raz widzę coś takiego, patrzcie, Leon, jakaś beczka, woda wszędzie, co to jest grane w ogóle? Czy widzieliście kiedykolwiek takiego laga? Bo ja szczerze mówiąc nie widziałem. No naprawdę potężny lag, <laughs> potężny lag, zobaczcie, jakiś bo łazi, woda jest, nita nagle się pojawia, masakra, no czegoś takiego jeszcze szczerze mówiąc nie widziałem. Dobra, moi drodzy, ale nie chodzi tutaj o jakieś lagi, to jest bardziej taka ciekawostka, moi drodzy, zresztą możecie napisać w komentarzach, czy coś takiego kiedykolwiek mieliście. Przejdźmy sobie już do głównego tematu odcinka, moi drodzy, i pewien użytkownik o nazwie Pineapple zero zero siedem jeden siedem na Reddicie stworzył bardzo fajne tryby i już wam pokazuję, o co by tutaj chodziło. Więc po pierwsze mamy tryb Race Wars. Moi, moim zdaniem to jest taki no ciekawy tryb, ale raczej jest mała szansa na to, że coś takiego by weszło, ale już wam pokazuję, jak to wygląda. No, zrobił tutaj całość, moi drodzy, przedstawił, o co chodzi i tak dalej, i tak dalej. No i moi drodzy, tutaj już wam czytam, jak to jest ukazane. Więc po pierwsze nie ma żadnych zasad, moi drodzy, po prostu trzeba dojść jak najszybciej do końca. To by był taki parkour. Jak widzicie, mamy takie trzy mapki pokazane na, i by było to na, w trzech etapach. Pierwszy etap by było dziesięciu graczy jak na showdownie.
No i potem jakby sześciu przechodzi dalej, czwórka odpada. Potem drugi etap, no to kolejna mapa jakaś, sześciu graczy rozpoczyna, moi drodzy. No i po prostu chodzi o to, żebyście się ścigali, więc na pewno takie postacie, które bardzo szybko biegają, tu by były spoko. No i na końcu jest trzeci etap, gdzie po prostu, moi drodzy, już zostaje tylko dwójka graczy, taki finał na mapce, więc taki mini turniej. Wydaje mi się, że to by było naprawdę spoko. Uważam, że nie ma opcji, żeby Supercell coś takiego dodało. Naprawdę bym się mega zdziwił. Jest to nazwane jako weekendowy event Race Wars, moi drodzy, więc byłby tylko w weekendy, ale no moim zdaniem no po prostu nie ma opcji. No Supercell czegoś takiego nie doda, mimo że to ba- bardzo fajnie wygląda, fajnie jest to zrobione, fajnie dopracowane i tak dalej, ciekawy pomysł, no to to raczej Supercell tego nie doda, ale moi drodzy, zaraz wam pokażę kolejny tryb, który moim zdaniem naprawdę ma dużą szansę, że kiedyś wyjdzie, szczególnie, że już parę razy o tym było mówione przez Supercell i ogólnie dużo graczy się tego domagało, więc zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. No i tutaj oczywiście jeszcze ziomek napisał, że jeżeli będziemy w top sześć, to dostaniemy jakieś nagrody. No i tutaj jest pokazany gold, power, punkty, gemy, błyskotki, kredyty i chromatyczne kredyty, ale to bardziej tak z przymrużeniem oka trzeba brać, moi drodzy, no bo pewnie no gold power punkty jest do zrobienia, gemów na pewno by nam nie dali, błyskotki jeszcze ok, chromatyczne kredyty może, więc no tak to by wyglądało, jeżeli chodzi o ten tryb, ale mamy jeszcze drugi tryb, który moim zdaniem no ma o wiele większe szanse, że on kiedykolwiek wyjdzie. Jest to, moi drodzy, ten oto tryb Back to Beta. I tutaj uważam, że jest mega duża szansa, że coś takiego wyjdzie, ponieważ już dużo razy różni youtuberzy czy generalnie gracze i tak dalej domagali się tego, żeby wrócił chociaż na chwilę tryb, gdzie gralibyśmy w B S A tak jak on wyglądał na początku. Ja jestem mega fanem tego pomysłu, ponieważ, moi drodzy, jak wiecie, gram w B S A od samego początku już ponad sześć lat. I właśnie tak wyglądał, moi drodzy, kiedyś Brawl Stars. Po pierwsze, grałoby się pionowo, tutaj nie jest to pokazane, raczej by tego aż tak nie zmienili. Gralibyśmy dalej poziomo tak jak teraz, ale no na początku grał się pionowo. Moglibyśmy grać tylko, moi drodzy, postaciami takimi jak Shelly, Colt, Brock, yy, Jessie, Nita, Dynamike, El Primo, Bull, Rico, Barley, Poco, Mortis, Bo, Spike oraz Kruk. To są wszystkie jakby pierwsze postacie, które były w B S-ie. Następnie no nie byłoby gadżetów, star powerów ani auto-aima, no bo kiedyś nie, był, nie było tych rzeczy. Jeżeli chodzi o tryby, byłby tylko Bounty, Gem Grab, Heist oraz, moi drodzy, solo. No i byśmy zdobywali jakiś eliksir, żeby mieć brawlboxy. No jak wiecie, wcześniej można było mieć takie eliksiry, one dropiły i po prostu można było upgrade'ować postacie i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy, no nieważne, to, to, to bym wywalił, ale po prostu bym zostawił taki tryb, gdzie można grać właśnie tylko tymi starymi postaciami z samego początku, nie ma gadżetów, nie ma star powerów i na przykład właśnie tylko jakiś tam Gem Grab, Bounty czy Haste. Moim zdaniem byłoby to naprawdę bardzo spoko i zresztą dużo razy już o tym było mówione.
Nie wiem, czy przypadkiem nawet kiedyś Frank z Supercella się o tym nie wypowiadał, że też by był za tym, żeby coś takiego chociaż na chwilę powróciło, ale no w końcu nigdy czegoś takiego nie było, więc zobaczymy. Może kiedyś coś takiego wyjdzie. Ja bym był za tym, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, moi drodzy. Czy chcielibyście taki tryb chociaż na chwilę? On by był oczywiście oprócz zwykłych trybów, jakie są teraz, więc nie musielibyście na nim grać. No ale jakbyście chcieli, można by było przetestować, zobaczyć, jak właśnie kiedyś wyglądał besik, więc moim zdaniem naprawdę spoko. Ale dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Wybierzmy sobie jakiegoś skina, moi drodzy, ciekawszego do tego Brocka, bo ten mi się na przykład nie podoba. O, ale dobra, jak już jesteśmy w temacie odcinka, moi drodzy, to wybierzmy sobie po prostu, wiecie co, tego skina, więc wybieramy sobie staromodnego Brocka, tak on kiedyś wyglądał, i zagramy sobie napadzik, zobaczymy, jak sobie poradzę, żeby już zostać w całym tym temacie. No dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym właśnie powrocie do bety. Myślę, że taki tryb byłby naprawdę bardzo ciekawy, żeby właśnie grać samymi takimi starymi postaciami, bez gadżetów, bez starperów, bez auto-aima. No spoko, na pewno fajnie by to wyglądało. Możecie też napisać w komentarzach zresztą, jak o, od ilu jakby gracie już B S A, czy graliście kiedyś, jak właśnie była beta, czy nie, czy gracie od globala, czy gracie, nie wiem, rok, dwa, czy pół roku i tak dalej. W sumie jestem ciekaw, o, od jak dawna gracie w B S A i czy jest w ogóle ktokolwiek, co już gra tak długo jak ja. Pewnie nie, ale paru się znajdzie, co grają od bety. Nie, ja gram dosłownie od drugiego dnia wyjścia B S A, moi drodzy, więc no dosyć, dosyć długo już. Ale no, myślę, że nie każdy tak długo gra, ale taki trybik myślę, że wielu osobom by się spodobał, bo po prostu ci, co nie grali, to mogliby odkryć, jak wyglądał kiedy be, kiedyś B S, a ci, co grali, no to moi drodzy, by mogli sobie powspominać właśnie, jak to kiedyś wyglądało, więc moim zdaniem naprawdę spoko pomysł. Dobra, mamy jedynie siedemnaście procent tam na tym sejfie śmiesznym jego. Dobra, przeskoczmy sobie to jeszcze, okej, bardzo ładnie, porobię to, porobię, porobię, dobra, porobię chyba na spokojnie. Dobra, udało się porobić, moi drodzy, więc jak widzicie, Brock jest naprawdę mocny. Porobiłem sobie cały ten team, tamci bronili. No, najlepszego teama nie mieliśmy, ale przynajmniej rozwaliłem cały safe, udało nam się zwyciężyć, więc o tyle spoko. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!